Dziewczyny, pospieszmy się, bo Zip zaraz będzie zły. Zapyta, gdzie tak długo byłyśmy. Diana, byłyśmy w salonie piękności. Przecież oni chcą, żebyśmy były piękne. A mi się nie podoba obsługa w tych salonach piękności. Mary, to pocałuj się z Zupem i poczujesz się komfortowo, idąc do tych salonów z nami. Blada skóra jest taka fajna. Dokładnie, nie potrzebujesz żadnego podkładu. Dzięki, dziewczyny, ale nie potrzebuję waszych rad. A widziałyście, jaki długi język ma Zup? <laughs> Nie widziałyśmy.
Nie wiedziałyśmy.
Dziadku Zediku, jesteś tu?
Dziadku Zediku, jesteś tu? Dziadku Zediku, jesteś tu?
Dziadku Zediku, jesteś tu?
Dziadku Zediku, jesteś tu?
Dziadku Zediku, jesteś tu?
Nie rozumiem, czemu dziadek do nas nie przychodzi.
Może o nas zapomniał.
A może już nie jest zombie w niebie? O co chcesz zapytać dziadziusia? Zapytaj mnie, może ja ci pomogę.
Zip, nie potrzebuję twoich rad. Nasz dziadek był mądry. Jeszcze raz.
Dziadku Zediku, przyjdź.
Dziadku Zediku, przyjdź.
Dziadku Zediku, przyjdź.
Dziadku Zediku, przyjdź.
Dziadku Zediku, przyjdź. No przyjdziesz, dziadku, czy nie przyjdziesz?
Dziadku Zediku, dziadku Zediku, proszę, powiedz, że będę z Zakatem.
Że co? Wzywałaś tutaj dziadka, żeby zadać to pytanie?
Dziadek nie odpowiada, to co, odpuszczasz?
Nie chcę usłyszeć odpowiedź na moje pytanie. Cześć, przepraszamy, że nie było nas tak długo. Po prostu nam zaszło w salonie piękności.
Hej.
Cześć. A co to za krąg? Co robicie? Gracie w jakieś gry z wyzwaniami? Nie wiem, w co oni grają, ale nie czuję się tutaj dobrze.
Właśnie wzywaliśmy ducha świnki morskiej Zaliny.
Tak, chciała tam zadać kilka pytań.
Miała dużo futra.
Super wyglądacie.
O, Zalina, miałaś świnkę morską? Fajnie, kocham zwierzęta. Potrafisz przywołać ducha świnki morskiej? To niemożliwe. Kitty, każdy ma duszę, nawet zwierzęta. Wychodzimy dziś wieczorem, mamy zrobione włosy. Może pójdziemy na spacer? Nie, chłopaki kłamią. Przywoływaliśmy ducha naszego dziadka Zedika, żebym mogła zadać mu pytanie.
Zalina, nawet go nie zadawaj, nigdy nie będziemy razem.
Zalina chciała zapytać dziadka, czy będzie razem z Zakatem. Nie odpowiedział. No a skoro nie odpowiedział, to znaczy, że nie będą razem. Haha, śmieszne.
Zak!
Co w tym śmiesznego?
Zalina, trzymaj ręce przy sobie. Zalina, przykro mi, ale nie oddam ci Zakata. To co, chłopaki, idziemy gdzieś? Zalina, możesz iść z nami, jeżeli chcesz. A niech to, kto do mnie pisze. Nie, dziękuję, wolę zostać w domu.
No to było trochę niespodziewane, że to wy nas zaprosiłyście.
Jesteście taki ładne, dajcie nam czas się ogarnąć.
Z godzinkę. Ogarniemy się i będziemy tam, gdzie każecie.
Tak, zbierajcie się, mamy jeszcze dużo czasu. Dziewczyny, mogę z wami porozmawiać? Diana, co się stało?
Ale zrobiliśmy siarę, przywołując ducha dziadka. Co o nas pomyślą?
Nie zrozumieją, spokojnie.
Jak można się wstydzić, że chcieliśmy wywołać ducha dziadka?
Rodzice! Rodzice! Rodzice!
Rodzice do wiejskiego domku.
Tęsknię za dziadkami.
Po co nam rodzice? Jesteśmy na wakacjach. Jesteśmy z dala od nich.
Słuchajcie, uspokójcie się.
Nasze baranki! Nie możemy zadzwonić do waszych rodziców.
Bo musielibyśmy zadzwonić do rodziców króliczków.
A nie możemy zaprosić rodziców króliczków, ponieważ nauczyciel Mike ich nie dopilnował.
Nie możemy im pokazać ich dzieci, jak tak wyglądają.
Bo będzie zamieszanie. A ja tak bardzo tęsknię za rodzicami. Chcę, żeby mama przyniosła mojego chomiczka stopeczkę. Tu nie chodzi o chomika, rozumiecie, że nauczyciel Mike wpadnie w kłopoty? A czy to nasz problem? Tak, Stella, to nie nasz problem. Nauczycielu Mike, chcemy, żeby jutro przyjechali tu nasi rodzice.
Bo inaczej sami ich tu zaprosimy.
Tak, mam dużą rodzicę i dużo osób tu przyjedzie.
Jesteście jak małe dzieci, nie rozumiecie? Jak rodzice tu przyjadą, to nas wszystkich nakarmią. Tego chcecie? Jak rodzice tu przyjadą, to nasz utarg spadnie, o nie.
Jestem przeciwna przyjazdowi rodziców.
Ja też, jak będzie koniec lata, to się z nimi zobaczycie.
Tak, słyszeliście to? Poczekajmy do końca lata.
Każdy z was może zadzwonić do rodziców. Budka telefoniczna jest bezpłatna.
Fajnie, ale mój tata nie lubi rozmawiać przez telefon.
Jak moi rodzice przyprowadzą moją dziewczynę z podwórka, to Karina i ja będziemy musieli się rozstać.
Co?
Nie chcemy, żeby rodzice przyjeżdżali.
No cóż, większość jest przeciwna, żeby rodzice przyjechali.
Więc rodziców nie będzie. A jest skrzydełka z kurczaka.
A jest dla mnie gorąca czekolada.
Okej.
No to super. A wszystko przez te krewety z grilla. Jak one mnie wkurzają. Ja pierwsza dzwonię do mamy. Dziewczyny, pospieszcie się. Posłuchajcie, napisał do mnie Smile. Wiedziałam, czego chciał. Kiedy on w końcu przestanie? Dziewczyny, napisał, że jeżeli nie przyjdę dziś na spotkanie z nim, zadzwoni do moich rodziców i wszystko im opowie. I przyjdą tutaj. Diana, to niezbyt dobrze. Będziesz musiała się z nim spotkać. Dziewczyny, jak mam spotkać się ze Smilem, muszę jak najbardziej pokryć twarz podkładem, żebym mogła przyjść i powiedzieć: Smajlik, nie jestem już zombiakiem. Tak, i nie zadzwoni do twoich rodziców. No bo co on im powie, że Diana mnie zostawiła i zaczęła spotykać się z innym? Dziewczyny, ale czy on jest normalny? Dziewczyny, przynieście normalne kosmetyki, a chłopakom trzeba powiedzieć, że dzisiejsza wycieczka jest odwołana.
Dziewczyny, jesteśmy gotowi. Długo tam będziecie?
Chłopaki, przykro mi, ale dzisiaj wieczorem nigdzie nie pójdziemy. Nie czujemy się za dobrze. Tak, jesteśmy bardzo zmęczone. To po tym salonie kosmetycznym.
Rozumiem, no to odpocznijcie sobie.
Przebierzemy się z dziewczynami i pójdziemy do apteki.
No to chodźmy. Ja mogę iść z Zubą.
Nie, nie, dzięki, same pójdziemy. Po prostu się boimy, że nie kupicie nam tego, czego potrzebujemy.
Jasne, no dobra, nie ma problemu.
To ja pójdę sobie pograć w koszykówkę.
Dziękujemy za zrozumienie.
Nie no, z dziewczynami coś się dzieje.
Okłamują nas. Wcale nie. No mówię wam, nie pójdą do apteki. No to może pójdziemy za dziewczynami. Dobra, zachowajmy się tak jak zwykle. Wyjdą, a my za nimi.
Tak, zobaczymy, gdzie tak naprawdę pójdą.
Wiesz, że ona tego nie zrobi. O, już to zrobiła.
Serio?
Tak, dobra chłopaki. Dyskretnie zrobię zdjęcie nowego wyglądu Diany i wyślę do jej mamy. Jej mama zaraz tu przyjedzie i ogarnie rozstanie z tym Zipem. Jak zrobisz zdjęcie Kitty, to wyślę też do jej taty. Ja się spotykam z Dianą, nie z Kitty.
Może jesteś twardy, ale nie wiem, czy Diana będzie się chciała z tobą spotykać.
Diana się nie dowie. Jej mama przyjedzie i wszystko załatwi. I koniec. Ja ogarnę zdjęcie Kitty. Jak jej tata to zobaczy, to szybko przyjedzie do domu zombie. Zaraz będzie porządek. To co, szczęście dla mnie.
Trzymamy kciuki.
Trzymamy kciuki.
I jak dziewczyny udało się pokryć moją bladą twarz podkładem? Diana, wszystko jest idealnie. Jest jak dawniej. Oh my god, dziewczyny, naprawdę wyglądam tak jak kiedyś. Tak tęskniłam za swoją twarzą. Smile nie będzie wiedział, co się stało. Dobra dziewczyny, chodźmy do apteki. Diana, Smajlik zakocha się w tobie na nowo. Tego akurat nie potrzebuję. Dobra dziewczyny, chodźmy. Chłopaki, idziemy do apteki, będziemy niedługo.
Okej.
Czemu się tak ubrała do apteki i co się stało z jej twarzą? To jak dziewczyny, jedziemy? Jedziemy!
To co robimy?
Jedziemy autem za nimi?
Nie, od razu nas zauważą. Chodźmy na nogach.
Diana, idziemy z tobą. Dziewczyny nie, on jest już w altanie. Poczekajcie na mnie tutaj. Diana, tylko ostrożnie. Diana, nie zapominaj, że Smajlik nie przyszedł tu bez powodu. Diana, i nie zapominaj, że Smajlik nie jest taki dobry. Dziewczyny, wszystko pamiętam. Będzie dobrze.
Wow. Co się stało z twoją twarzą?
Hej, Smile, pospiesz się i powiedz mi, czego chcesz. Masz pięć minut. Nie będę z tobą długo rozmawiać. Jeżeli chcesz zadzwonić do moich rodziców, zrób to. U mnie wszystko okej.
A co z twoim wyglądem? Nie jesteś już zombie? Zerwałaś z Zipem?
To się nie wydarzy, Smile. Zip jest moim chłopakiem. I jak widzisz, nie jestem już zombie. I nigdy więcej nie będę.
No jeśli chodzi o Dianę, to wydaje mi się, że cię zdradza.
Takie wyjście do apteki, na randce ze Smilem, a jej przyjaciółki w samochodzie. No tak, nie róbmy z tego afery. W domu z nimi porozmawiamy. Moje zaufanie do Diany prysnęło.
Dobra chłopaki, chodźcie, chodźcie.
To jak, Smajlik, wszystko powiedziałeś?
Diana, może się pogodzimy? Przepraszam, że głosowałem przeciwko tobie.
He, Smiley, już tysiąc razy ci wybaczałam. Nie będzie żadnego pojednania.
Dobra, Diana, to zadzwonię teraz do twoich rodziców i powiem jej, że mieszkasz z jakimiś dziwnymi nastolatkami w innym domu.
Wiesz co, Smile? Dziwny nastolatek to ty, a to bardziej normalne dzieciaki. Nie myśl o mnie. Powodzenia.
Szczęście jest zawsze ze mną, to tobie życzę szczęścia. Halo, dzień dobry, ciociu Junono.
Diana, i co? Nic nowego, dziewczyny. Po raz setny jestem przekonana, że Smajlik to palant. Diana, trzeba było się z nim nie spotykać. Dziewczyny, przynajmniej był zaskoczony, że nie jestem już zombie. Dobra, jedźmy. Dziewczyny, powiemy chłopakom, że w aptece nie było tego, czego potrzebowałyśmy. Tak, pojechałyśmy z pustymi rękami i wróciłyśmy z pustymi rękami. To nic, dziewczyny, najważniejsze, że problem ze Smilem został rozwiązany i nie powiem mojej mamie o mojej przemianie.
Halo, mamo, jak się masz? No, jeśli chodzi o auto, to super się w nim bawię. Dużo jeździmy.
Tak, świetnie się bawimy.
No, a może kupicie mi nowy, niebieski?
Tak, niebieski to ulubiony kolor Dimy. Dima, co ty?
Krzyczy. Mamo, nie krzycz. Jak to co z tym czerwonym? No stary już jest, nie?
Tak, wszystko trzeszczy i piszczy.
Nie kupią mi nowego.
Bo nie wiesz, jak z nimi porozmawiać.
Kev, nawet nie wyobrażasz sobie, jak mama zaczęła krzyczeć. Wiecie co? W ogóle do siebie nie pasujecie.
Tak, naprawdę tak myślisz?
Tak, znam się na związkach. Trzymaj się od nas z daleka, nie potrzebujemy twoich rad. On jest dla ciebie zbyt fuj. Sam, jesteś fu.
Sam jesteś fu. Dziewczyny, jutro pójdę do tych krewetek i odpłacę się za to, że moi rodzice nie mogą tutaj przyjechać. Czuję, że cały świat kręci się wokół tych krewetek. Dziewczyny, a co by tutaj robili nasi rodzice? Oszaleliby z nudów. Nie chcę, żeby moja mama przyjeżdżała. Będzie zła za moje oceny. Oceny skończyły się dwa miesiące temu. Jesteśmy na wakacjach. Dziewczyny, nie znacie mojej mamy. Może mówić o tych ocenach przez dwadzieścia cztery godziny.
Smajlik, uspokój się, widziałeś już Dianę. Olała mnie, olała mnie po raz ostatni. A tak w ogóle to miała normalną twarz, chyba nie jest już zombie. Nie wiem, o co chodzi. A wy wynocha stąd, żaby.
Trzeba było jej o to zapytać, co ty nie masz języka?
Nie pytałem, sama mi powiedziała. Widzisz, nie jestem już zombie. Możliwe, że nawet ten Zip nie jest już zombie. Nie wiem, co się dzieje w tamtym domu.
Może Kitty też jest już normalna. Dajcie spokój, one z nami flirtują. Jak zacznie się szkoła, to wrócimy do naszych dziewczyn.
Wiecie, że jak dziewczyny wezmą tych swoich zombie do szkoły, to ją zamkną?
Romeo, przymknij się, bo naprawdę nie wytrzymam już dłużej.
Ice pizza, mamy dzisiaj pieniądze.
Dajcie skrzydełka.
Dajcie skrzydełka.
Za późno, już zamykamy.
Przyjdźcie jutro.
Nie, to tak nie działa. Mamy pieniądze i chcemy smażone skrzydełka.
Usmażcie je.
Takie to trudne? Zaraz pójdziemy do innej kawiarni.
Nie ma tu innej kawiarni.
Nie straszcie.
Ręce! Wiesz co, pizza? Nie zaproszę cię już na herbatę.
Chodź, Gigi.
Chodźmy.
I tak nie zostawiacie napiwków.
Masakra, w nocy przyszli. I co? Czego się dowiedzieliście?
Wielu złych rzeczy.
Dziewczyny nas zdradzają. Już im nie ufamy. Diana spotkała się ze swoim byłym. W dodatku zrobiła coś z twarzą. Udaje, że jest człowiekiem.
A mówiłam, że te dziewczyny na was nie zasługują. Nie można im ufać.
Rozumiemy. Chłopaki, to co robimy? Zrywamy z nimi?
Poczekajmy na nie i zobaczymy, co one powiedzą.
Zobaczymy, jak nas okłamią.
Cześć wszystkim, wróciłyśmy! Nie wierzę w to, że macie takie fatalne apteki. Wszystkie były zamknięte, a tak potrzebowałyśmy do apteki. Diana się przebrała, żeby iść do zwykłej apteki, ale to było za daleko. Dziewczyny, dziewczyny. W czym problem? Skąd te miny? Zip? Zak? Zakat, co się stało?
Mhm, a jak wyszła randka z twoim byłym koszykarzem?
Kitty, zobaczyłaś się też z Timurem?
Co? Wiecie co, dziewczyny? Nie jesteście godne, żeby być z moimi braćmi, a ty, Kitty, nie jesteś godna mojego zakata. Wszystko jasne, nie martwcie się, wszystko wam wyjaśnimy. Twojego zakata to mój zakat. Stop, chłopaki, wszystko źle zrozumieliście. To nie była randka Diany i Smajla. To było bardziej jak ich pojedynek, pojedynek.
O, pojedynek. Diana, ja ciebie kocham. O, Smajlik, tak tęskniłam.
Słuchaj, Zip, ja tak nie mogę, a gdzie zaufanie? Nie będziemy się z wami spotykać, jak nam nie ufacie. Po prostu Smajlik był taki przerażony, że chciał zadzwonić do rodziców Diany. Chciał, żeby tu przyjechali. Kłamstwo! Chłopaki, one kłamią.
Dobra dziewczyny, do jutra czekamy na odpowiedź, czy nas kochacie, czy nie.
Nie będziemy się umawiać z oszustkami. Czekamy do jutra na odpowiedź albo wyprowadzka.
Dobrze, chłopaki, zrozumiałyśmy. Szkoda, że nam nie ufacie. Zaczyna się taka sama historia jak z koszykarzami. Po prostu nie rozumiecie, w co Smajlik chciał wpakować Dianę.
Nie rozumiemy.
Nie rozumiemy. Dobranoc.
Dobranoc, Zalina. Dobranoc, chłopaki. Nie powinny tutaj być. Powinniśmy je wyrzucić.
Sami zdecydujemy, co z nimi zrobić.
O rety, mamy kłopoty. Naprawdę tego nie chciałyśmy. Zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia. Pa, pa! Pa!